Przedwiośnie to lektura niezwykła. Zauważyłam, obserwując to przez wiele lat, że jest to jedna z nielicznych, ale bardzo lubianych przez uczoną przeze mnie młodzież lektur. Może dlatego, że bohaterem jest człowiek, który jest zbliżony wiekowo do maturzystów, a może dlatego, że tak dużo jest w tej powieści niesamowitych przygód naszego bohatera. I też powiedziałabym, to wszystko, co się tam opisuje, opisywane jest wyjątkowym językiem Stefana Żeromskiego. Jego się po prostu lubi czytać. To jest język wyjątkowy, tak jak powiedziałam, nasycony różnego rodzaju środkami stylistycznymi, które są niezwykle plastyczne i pozwalają sobie wiele obrazów wyobrazić. No, w każdym razie, jaki jest fenomen Przedwiośnia? Myślę, że każdy potrafi określić sam. Pamiętajmy, że Żeromski to jest też i ten sam pisarz, który popełnił syzyfowe prace, a które z kolei młodzieży gimnazjalnej czytało się kiedyś bardzo trudno. Ale wracając do Przedwiośnia, tematem mojej dzisiejszej lekcji jest zestawienie tej lektury z Panem Tadeuszem Adama Mickiewicza. I nie jest to przypadkowe, bowiem Żeromski do słynnej epopei z okresu romantyzmu nawiązał celowo. Ale żeby Wam to bliżej wyjaśnić, pokrótce powiem tak naprawdę o samym Przedwiośniu, o takich ogólnych, powiedziałabym, elementach związanych z opublikowaniem tej powieści. Jak zapewne słyszeliście, szybko zarzucono Żeromskiemu sympatyzowanie z komunistami. Nie tylko działo się to w Polsce, zarzucono mu to również ze strony naszych wschodnich sąsiadów. Żeromski w takim liście zatytułowanym W odpowiedzi Arcybaszewowi jednoznacznie podkreślił, że zupełnie co innego miał na myśli, że absolutnie jest przeciwny rewolucji, która jest ukazana w Przedwiośniu, że absolutnie jest przeciwny tego typu działaniom i na pewno nie opowiada się za komunizmem. Intencja Żeromskiego wydawała się jasna. On chciał przestrzec ówcześnie rządzących, że jeżeli w jakiś sposób nie dotrą do tej młodzieży, że jeżeli nie poradzą sobie z pewnymi bieżącymi problemami, to rzeczywiście komunizm w Polsce jest nadciągającym ogromnym zagrożeniem, zwłaszcza że był to wyjątkowo trudny czas dla Polski. Ale też Żeromski w tej powieści wskazał, moi drodzy, gdzie między innymi mogą leżeć przyczyny, w których Polska może łatwo stać się ofiarą jakiejś kolejnej katastrofy, na przykład rewolucji. I to znajdziecie w części pod tytułem Nawłoć. Przypomnę, że Przedwiośnie dzieli się na trzy części. Oprócz takiego wstępu określonego jako rodowód, to są szklane domy, Nawłoć i wiatr od wschodu. Przypomnę również, że powieść ta jest powieścią noszącą miano politycznej, bo pokazuje trzy różne koncepcje rozwoju Polski.
Ewolucję, rewolucję, no a także utopię reprezentowaną właśnie w tym micie o szklanych domach. Jak Cezary trafia do Nawłoci? Nasz bohater oczywiście jest już w Polsce i trafia do Nawłoci na zaproszenie swojego przyjaciela Hipolita Wielosławskiego, któremu uratował życie w czasie wojny polsko-bolszewickiej. W Nawłoci witany jest niezwykle kordialnie i bardzo serdecznie, niemal jak stary znajomy, a życie upływa mu tak naprawdę na nieustannych rozrywkach. Szczególny opis w Przedwiośniu, który zawsze lubię czytać, to opis przysmaków, które służący Maciejunio znosi Cezaremu na śniadanie, a które przedstawione są w taki niezwykle infantylny sposób, bo to są kawusie z kożuszkiem, śmietanki, chlebki i rogaliki, co niemalże czyni ten opis prawie że groteskowym. Ale też z drugiej strony zwracam na to uwagę, ponieważ ilość tego jedzenia, która jest tam opisywana, i oczywiście ilość posiłków, którą spożywają mieszkańcy Nawłoci, dla mnie osobiście jest przerażająca. Ja bym nie była w stanie nawet tego wszystkiego, że tak powiem, zapamiętać, a co dopiero mówić, żeby to wszystko jeść. Ale dlaczego o tym mówię, moi drodzy? Stefan Żeromski celowo przedstawił Nawłoć jako rodzaj Pana Tadeusza w krzywym zwierciadle. Zwróćcie uwagę, przypomnę Wam, że w Panu Tadeuszu mamy pokazaną szlachtę, też jej wady, ale z takim przymrużeniem oka. Na dobrą sprawę szlachta w Panu Tadeuszu żyje w dużej zgodzie i harmonii. Przecież są tam przedstawiciele różnych stanów szlacheckich. Jest wysoko postawiony sędzia Soplica, ale mamy też przedstawicieli szlachty Gołoty, takich jak Protazy. Mamy też rezydentów, którzy korzystają z gościny sędziego Soplicy, na przykład Telimenę. Oczywiście jest to szlachta niepozbawiona wad i w Panu Tadeuszu widzimy pewne tego elementy, ale z drugiej strony, jak uczycie się i czytacie Pana Tadeusza, to jedna z lekcji jest poświęcona obyczajom szlacheckim, które wówczas w Soplicowie były niezwykle kultywowane. One były bardzo ważne, bo stanowiły trzon naszej tożsamości narodowej. Przypomnijcie sobie mowę sędziego Soplicy o grzeczności, czy też dokładne przestrzeganie zwyczaju, w jakiej kolejności wychodzi się na spacer, czy też jakich elementów tego zwyczaju przestrzega się przy polowaniu bądź przy grzybobraniu. To była taka stała, która pozwalała tym ludziom w świecie odnaleźć swoje miejsce i oczywiście te stałe wartości, w które wierzono, a z których najważniejsza jest miłość do ojczyzny. Szlachta w Panu Tadeuszu się kłóci. Mamy przecież spór o zamek, mamy słynny zajazd na Sopliców, ale w momencie pojawienia się wspólnego wroga, czyli Moskali, nasi zwaśnieni sąsiedzi bardzo szybko osiągają porozumienie i wspólnie walczą, bo Polska, bo niepodległość jest najważniejsza. Widzimy zatem, że nasi bohaterowie, chociaż nie pozbawieni wad, to jednak ostatecznie są się w stanie wznieść ponad te swoje wady, ponad te przykre wydarzenia i pokazać prawdziwego ducha tej polskości. Są po prostu niezwykli w tym wszystkim. Ten patriotyzm z Pana Tadeusza aż bije.
Natomiast co pokazuje nam Żeromski? Pierwsze podobieństwo zauważamy w opisie dworku w Nawłoci. On, podobnie jak Soplicowo, także stoi w otoczeniu pięknego ogrodu. No i oczywiście dochodzą tam jeszcze budynki folwarczne. No i oczywiście także jest biały, drewniany, podmurowany, podobnie jak dworek w Soplicowie. Zwrócę tylko uwagę, że w Soplicowie brama świadczyła o gościnności i chociaż tutaj w Nawłoci o tej gościnności może świadczyć chociażby powitanie Cezarego, tak serdeczne przez licznych domowników oraz tych stałych gości, którzy w tym domu bywają. No i oczywiście Nawłoć, podobnie jak Soplicowo, jest bardzo gościnna. Oprócz mieszkańców takich stałych przebywa tam na przykład Karolina Szarłatowiczówna, kuzynka Hipolita Wielosławskiego, która w tragicznych okolicznościach straciła dom i rodziców, ale przebywa też wspólnie z nimi ktoś, kto nie jest spokrewniony, Wanda Okrzyńska, odesłana do swojej cioci na wieś, żeby tak naprawdę pozbyć się z domu wstydu, bo przypominam, że Wanda miała ogromne problemy z nauką i tatuś bardzo się tego wstydził, więc nie chciał tej córki oglądać. I tutaj, moi drodzy, jest bardzo ważna scena. Po tym powitaniu się z wszystkimi Cezary mówi do Hipolita Wielosławskiego takie znamienne słowa: strzeż się. On je wypowiada w takim kontekście, że ci wszyscy serdeczni, jowialni służący za jeden drobiazg, jedną papierośnicę czy cukiernicę są w stanie dokonać rzezi. Nie mamy wątpliwości, że on tutaj wraca do wspomnień dotyczących rewolucji w Baku i do tego wszystkiego, czego był niestety świadkiem. Ale jednocześnie jest to pewnego rodzaju przestroga, którą mówi sam pisarz, sam Żeromski. Dlaczego? Bo okazuje się bardzo szybko, że mimo tego pozoru sielskości, anielskości ideału, dworek w Nawłoci jest tak naprawdę miejscem odizolowanym od świata, ale w takim negatywnym sensie. Tam na zewnątrz wojna, rozruchy, nieszczęścia, cierpienia wielu ludzi. Zaraz obok nich chłodek, w których chłopi żyją w skrajnie nędznych, okropnych warunkach, a oni nie chcą tego widzieć, oni tego nie dostrzegają. Przebywają w tym świecie Nawłoci jak w takiej bańce mydlanej i ostatecznie, jeżeli nie będą zwracać uwagi na to cierpienie na zewnątrz, na to, co się dzieje wokół nich, to być może spotka ich ogromna katastrofa, bo ten brak wrażliwości i ignorowanie tego, co na zewnątrz, jest rzeczywiście bardzo dużą arogancją, a także niebezpiecznym i nieodpowiedzialnym zachowaniem. No bo jak żyją mieszkańcy Nawłoci, moi drodzy? W porównaniu z Soplicowem, które wierzyło w stare wartości, stałe wartości i pewne obyczaje szlacheckie, Nawłoć wierzy w takie stałe rozrywki. Ich życie jest niezwykle próżniacze, ich życie jest tak naprawdę trudne do zniesienia w moim odczuciu, bo ileż można jeździć na przejażdżki, urządzać spacery i jeść, jeść, jeść.
grać na przykład w jakieś gry, no i oczywiście uczestniczyć w balach. Ja bym nie wytrzymała życia, które tak naprawdę nie ma sensu. Musiałabym robić coś konkretnego i coś ważnego. No i ostatecznie, kiedy Cezary po śmierci Karoliny opuszcza Nawłoć, udając się do Chłodka, to myślę, że jest to też taki sygnał, że on sam nie może tak naprawdę w tej sztuczności, w tej pozornej sielskości wytrzymać. Dworek w Nawłoci, tak jak powiedziałam, jest pewnego rodzaju groteską. Używając takich zdrobnień w opisach, Żeromski niejako się troszeczkę naśmiewa z tego całego stylu życia. Ale tak jak powiedziałam, ta sielskość jest tylko pozorna. Tam na dobrą sprawę brakuje czegoś niewielkiego, jakiejś iskry zapalnej, która za moment zburzy to całe pozorne szczęście, które rzeczywiście jest pewnego rodzaju, tak jak powiedziałam, arogancją w stosunku do tego, co dzieje się na zewnątrz. Tak żyć nie można. I jednocześnie w ten sposób Żeromski mówi nam wyraźnie, że między innymi kłopoty Polaków biorą się z tego, że na przykład taka warstwa ziemiańska żyje w kompletnej izolacji, nie interesując się losami pozostałych członków naszej ojczyzny, nie interesując się tym, co w kraju, a to jest bardzo niebezpieczne, bo jeżeli to zainteresowanie nie zaistnieje, to grozi nam kolejna katastrofa. Przeżyliśmy już wojnę, przeżyliśmy wojnę polsko-bolszewicką, a teraz musimy obudzić swoje sumienia i działać wspólnie dla naszego wspólnego przecież dobra. Nie można się od tego odcinać. Zresztą nie trudno zauważyć, że podobieństwa do pana Tadeusza, chociażby w tej słynnej scenie, kiedy Cezary poznaje Karolinę ubraną w taką białą koszulę nocną, ogrzewającą się przy kominku, no to jest oczywiście scena bardzo podobna do tego, jak Tadeusz poznaje Zosię. Te nawiązania są celowe, bardzo ważne. Ale też, moi drodzy, dlaczego w krzywym zwierciadle? Być może to, co reprezentowało Soplicowo, te nasze tradycyjne polskie wartości, zostały w jakiś bardzo, powiedziałabym, opatrzny sposób przekręcone, przeinaczone i wyzbyte takiego najważniejszego swojego sensu. Bo przecież w przeciwieństwie do mieszkańców Soplicowa, Nawłoć, wydaje mi się, że mieszkańcy Nawłoci w momencie zagrożenia nie potrafiliby się tak jednak zjednoczyć. Bardzo znamienny jest ten moment, kiedy umiera Karolina Szarłatowiczówna. To jest taka rysa na tej idealnej sielance. Została najprawdopodobniej otruta, ale jej trucicielka, najprawdopodobniej trucicielka, bo przecież pewności nikt nie ma, Wanda, unika kary. Tak jakby oni nie chcieli zupełnie zawracać sobie głowy czymś tak, powiedziałabym, smutnym i przykrym. Nie chcieliby tego rozwiązać, a pragnęliby jedynie wrócić jak najszybciej do tego swojego pozornie szczęśliwego, ale tak naprawdę próżniaczego życia. To jest właśnie w tej Nawłoci najbardziej przerażające, bo czy można spędzić życie w bańce mydlanej? Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia przy następnym odcinku.
Kliknij na ikonkę drzewka, by zasubskrybować mój kanał. Możesz także obejrzeć wybrany film, klikając na którąś z ikonek obok.